Cześć, mam na imię Julia, chociaż znajomi mówią mi Alex. Mam 16 lat, chodzę do klasy drugiej FA8 i kandyduję na przewodniczącą naszej szkoły. A teraz przedstawię Wam parę moich pomysłów. Pierwszym z nich jest możliwość wejścia do szkoły głównymi drzwiami. Jednym z problemów naszej szkoły są puste skrzynki w toaletach dla dziewczyn. Kolejną moją propozycją jest wymiana lustra w damskich łazienkach w dolnym budynku, ponieważ nasza sylwetka jest dość zniekształcona w jego odbiciu. W naszej szkole jest bardzo dużo młodych kierowców, którym utrudnia jazdę i przeszkadzają dziury w naszych szkolnych parkingach. Dlatego jednym z moich planów jest właśnie pozbycie się i zaklejenie tych przeszkadzających dziur. Kolejnym z moich planów na ożywienie życia tej szkoły jest stworzenie charytatywnego meczu, który odbędzie się na wiosnę, podczas którego będziemy mogli wpłacić jakąś kwotę na zbiórkę wybraną przez uczniów naszej szkoły. Uczniowie naszej szkoły będą nagrywać film, na którym przedstawią różne dobre uczynki, a później zostanie on umieszczony na stronie naszej szkoły. Podtrzymanie naszych szkolnych tradycji, takich jak Mikołajki, halloweenowe przebieranie się i poczta walentynkowa. Jeśli chodzi o Halloween, to jeszcze mam dwa świetne pomysły. Pierwszy, halloweenowa tematyczna noc w szkole, na przykład o Harrym Potterze. Drugi pomysł to pokaz mody, gdzie będziemy przedstawiać swoje halloweenowe stroje. Jak wszyscy wiemy, brama do naszej szkoły jest zamknięta, dlatego uczniowie, którzy chodzą na przystanek Meksyk Park, często się spóźniają, ponieważ ich busy przyjeżdżają 5 minut przed lekcją, a nie mają czasu przejść naokoło szkoły. Dlatego nasi uczniowie często wybierają dość niebezpieczny, ale dużo szybszy sposób, czyli przeskoczenie przez ten płot. Jednak może się to skończyć bardzo dużą kontuzją, ponieważ są tutaj takie kamienie. Brakuje Ci leżakowania z przedszkola? Mi też. Dlatego stworzyłam pomysł, aby w naszej świetlicy stworzyć kącik, w którym będą znajdować się pufy oraz materace, na których będziemy mogli odpocząć. Chcę stworzyć projekt Nowe Głosy, który będzie polegać na tym, że pod naszym szkolnym tereninem będzie stała urna, do której będziemy wrzucać karteczki z pomysłami na nasz samorząd lub inne zmiany. Pewnie nieraz szukałeś ciekawych ofert pracy na wakacje. Tak się składa, że ja bym chciała wprowadzić projekt polegający na tym, że samorząd szkolny będzie szukać właśnie takich ofert, a później przedstawiać je uczniom naszej szkoły. Dzięki za wysłuchanie moich propozycji i liczę na Wasze głosy.